Puk, puk, dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku vloga na kanale Nieinformatyk, gdzie dzielę się z Tobą w prosty i zrozumiały sposób wiedzą o bazach danych. Dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na pytanie, które otrzymałem ostatnio od jednej z oglądających mnie dziewczyn, która spytała, czy sama nauka S Q L wystarczy, żeby zdobyć pracę, no bo ona z kimś rozmawiała i słyszała, że S Q L ok, fajnie, dobrze znać, to jest potrzebna umiejętność, ale oprócz tego trzeba mieć jeszcze inną wiodącą technologię. I takie pytania bardzo często się powtarzają, bo jesteście zainteresowani nauką z tego powodu, żeby zmienić pracę, żeby podnieść swoje kwalifikacje, więc postanowiłem, że dzisiaj odpowiem na to pytanie i wyjaśnię dogłębnie od A do Z, jak to z tymi wymaganiami jest. I zacznijmy od tego, że od odpowiedzi na te pytanie, a później ją przez pozostałą treść nagrania będę wyjaśniał. Czy S Q L wystarczy, żeby zdobyć pracę? Tak, wystarczy. Tylko pytanie, w jakim charakterze chcesz pracować, bo tu jest kluczowy problem, o czym kiedyś już wspominałem na jednym z nagrań, ale teraz nie będę Cię do niego odsyłał, tylko wyjaśnię jeszcze raz dokładniej, co mam na myśli. Systemy informatyczne, które są dzisiaj tworzone, mają różną charakterystykę. Możesz tworzyć system informatyczny, który będzie wymagał od Ciebie niskopoziomowych umiejętności, typu tworzenia sterowników, na przykład dla dronów. Być może będziesz pracował w firmie, brał udział w projekcie, w którym potrzebna jest wiedza, żeby tworzyć aplikacje backendowe, czyli na przykład pisać coś w Javie czy C Sharpie. Być może będziesz pracował w projekcie, gdzie ktoś jest frontendowcem i potrzebna jest umiejętność tworzenia ładnych grafik na strony internetowe i dobierania kolorków czy responsywności strony. No i być może będziesz pracował w projekcie, gdzie będziesz zajmował się na przykład migracją danych i będzie potrzebny bazodanowiec czy administrator. No i teraz problem z decyzją, czy S Q L wystarczy Ci do tego, żeby pracować jako programista, zależy tak naprawdę od Ciebie, bo to Ty musisz wybrać, czym chcesz się zajmować. Czyli załóżmy, że mamy jakiś projekt, obrócę to, myślę, że tak będzie lepiej. Mamy projekt informatyczny. To jest cały projekt informatyczny. I teraz w każdym jednym projekcie informatycznym, poza jakimiś naprawdę specjalnymi wyjątkami, w każdej aplikacji potrzebne są dane. No a gdzie dane są przechowywane? Dane przechowywane są w bazie danych, czyli centralnym elementem bardzo często każdego projektu informatycznego jest baza danych. Tu możemy napisać baza danych. I abstrahując teraz od tego, jakiego rodzaju to jest baza danych, czy to jest baza relacyjna, nierelacyjna, jaka to jest implementacja, no to jeśli jest to baza relacyjna, a jest, są bardzo często wykorzystywane, to do obsługi bazy danych potrzebny jest S Q L.
No i teraz w tak dużym projekcie informatycznym z bazy danych może korzystać wiele różnych aplikacji. Może być tu jakaś aplikacja właśnie desktopowa na przykład albo mobilna i może być strona W W W. No i teraz, żeby ten cały projekt działał, potrzebni są ludzie, którzy będą mieli różne umiejętności. Będą potrafili robić różne rzeczy. No niestety informatyka jest na tyle skomplikowana, że bardzo trudno by było jednej osobie być, znać się na wszystkim. Oczywiście można to robić, to się nazywa full stack, może DevOps, ale to jest bardziej płytka znajomość, nie jest to, trudno jest być ekspertem na dużym poziomie szczegółowości w każdym jednym zagadnieniu. Dlatego ma miejsce specjalizacja. No i teraz osoba, która będzie tworzyła strony internetowe, to będzie jakiś web developer, a osoba tworząca aplikację to na przykład będzie Javowiec. No i teraz, czy osoba tworząca strony internetowe i osoba tworząca aplikację potrzebuje korzystać z bazy danych? No oczywiście, że potrzebuje. Użytkownik się rejestruje, musi coś zapisać do bazy danych. Użytkownik chce się zalogować, trzeba sprawdzić, czy w bazie danych takie konto istnieje. Aplikacja, za pomocą którego, za pomocą której na przykład użytkownik, pani kasjerka w sklepie wprowadza jakieś dane do programu lojalnościowego o nowym kliencie, wypełnia formularz. Dane z formularza są gdzie wrzucane? Do bazy danych. Później ta pani chce otrzymać bonus, bo jest uczestnikiem programu lojalnościowego i chce pięć procent taniej mieć zakupy, no to trzeba sprawdzić, czy ta karta jest zarejestrowana, czy ta pani na przykład spełniła warunki promocji i tak dalej, więc znowu trzeba się odwołać do czegoś, co te dane przechowa, a tym czymś jest baza danych, a jeśli to jest baza relacyjna, to potrzebny jest S Q L. I w związku z tym, jeśli ty zapytasz web dewelopera, zapytasz backendowca, słuchaj, czy znajomość S Q L-a wystarczy do znalezienia pracy, to on ci powie, mm, no nie wystarczy, no bo osiemdziesiąt może procent czasu pracy tych osób to jest technologia, w których pracują, czyli na przykład Java, na przykład C Sharp, na przykład P H P, natomiast JavaScript, natomiast S Q L to jest jakiś mniejszy wycinek, w zależności oczywiście od projektu, ich pracy. I oni, korzystając z S Q L, ograniczają się do bardzo podstawowych operacji. Oni potrzebują dane odczytać, czyli napisać selecta, potrzebują wrzucić dane, czyli wykonać operację insert, zmodyfikować update i usunąć delete. No i w dużym uproszczeniu, oczywiście nie, nie generalizując, ale często tak jest, no te osoby nie potrzebują dużej znajomości raz S Q L-a, nie potrzebują znać detali, jak ta baza danych funkcjonuje, no bo tego nie wymaga od nich praca, oni zajmują się czymś innym. Ale być może, żeby dane ko-, znajdowały się w tej bazie danych, trzeba by je wcześniej zmigrować, czyli przesłać z innego systemu informatycznego. Czyli mamy inny system informatyczny, też z bazą danych, I żeby te aplikacje mogły działać, potrzebujesz, tu też jest baza relacyjna, potrzebujesz dane tutaj zmigrować. Nazwijmy to, się nazywa proces E T L. No i teraz na nic ci znajomość raczej Java, C Sharpa, P H P czy J S. Ty będziesz potrzebował tylko S Q L-a albo języka programowania, który umożliwi ci wykonanie takiej migracji, na przykład P L S Q L w przypadku Oracle'a, a w przypadku Microsoft to będzie Transact S Q L. I teraz, kiedy ty spytasz, hej, wystarczy mi znajomość S Q L-a czy samych baz danych do tego, żeby pracować jako programista? No kurde, no, no oczywiście, że ci wystarczy. To jak to będziesz wiedział i to z-, znał parę implementacji na zaawansowanym poziomie, to bez problemu pracę będziesz miał. Więc punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Te osoby siedzące tutaj patrzą na S Q L z perspektywy, no to jest mały wycinek mojej pracy, bardzo podstawowa znajomość. Oni ci jeszcze powiedzą, stary, dwa tygodnie, jesteś kumaty, dwa tygodnie albo dwa miesiące, to kurde, już tak będziesz umiał S Q L-a, że spokojnie zacznij się uczyć jakichś frameworków. Natomiast jak porozmawiasz z osobą, która zajmuje się migracją baz danych, to ona ci powie, no dobra, przez dwa miesiące to ty może się nauczysz takich podstawowych instrukcji, ale jak ta na przykład osoba będzie miała problem, bo dane nie będą się chciały do bazy danych zapisać, albo będą zapisywały się wolno, a w kółko będzie wykonywała niby ten sam insert, no to będzie potrzebny ktoś, kto się na tej bazie danych będzie znał. I to może być administrator albo bazodanowiec, czyli osoba, która powie, hmm, sprawdzę, jak te polecenie się wykonuje, odczytam plan tego zapytania, przeanalizuję indeksy. Więc to, czy S Q L i języki programowania bazodanowe dadzą Ci pracę, zależy od tego, co Ty będziesz chciał bądź chciała robić. Sorry. To, co tutaj narysowałem, możemy przyrównać do na przykład sytuacji z mechanikiem samochodowym. Jeśli porównalibyśmy aplika- osoby projektujące aplikacje nie bazodanowe, a jedynie korzystające z, nie, z bazy danych, moglibyśmy to przyrównać na przykład do taksówkarza. No i teraz, czy żeby być taksówkarzem, potrzebujesz być mechanikiem? No, no nie potrzebujesz być mechanikiem. Wystarczy, że będziesz miał prawo jazdy, czyli miał jakieś tam uprawnienia do tego, żeby pojazdem kierować. Tak samo oni wys- potrzebują wys- jedynie podstawowej umiejętności, żeby wykonywać podstawowe operacje, czyli oni modyfikują, wrzucają dane, a taksówkarz zmienia biegi, włącza kierunkowskazy i uruchamia wycieraczkę, czy otwiera bagażnik. I to tyle. Ale żeby serwisować samochód, żeby dostarczyć taksówkarzowi sprawny samochód, żeby spełniał jego wymagania, albo żeby zbudować samochód, no nie wystarczy być już tylko taksówkarzem. Potrzebujesz mieć wiedzę ekspercką, niekoniecznie z dziedziny tego, jak się samochodem jeździ, ale z dziedziny tego, jak się samochód buduje. No i takimi osobami, które są specjalistami od baz danych, Są programiści baz danych, administratorzy baz danych, projektanci baz danych, eksperci do spraw bezpieczeństwa. Ja nagrywałem jakiś czas temu odcinek, w którym mówiłem, jacy użytkownicy pracują z bazą danych, więc gdzieś tu w lewym albo w prawym górnym rogu wyświetlę Tobie taką informację, że kliknij sobie w tą zakładkę i wysłuchaj kolejnego odcinka, w którym mówiłem, jacy użytkownicy z bazą danych pracują. Jeśli skorzystałeś z tego odcinka, ta wiedza Ci się spodobała, to zapewniam Cię, że regularnie co tydzień oprócz nagrań dzielę się ze swoimi subskrybentami wiedzą poprzez maila, czyli jeśli chcesz raz w tygodniu, zero spamu, otrzymać ode mnie konkretne wskazówki, konkretne zalecane praktyki, zalecenia, które pozwolą Ci zbudować solidne umiejętności związane niekoniecznie z tą częścią, ale z tą częścią, to polecam Ci udać się na stronę nieinformatyk kropka p l i podać swojego maila. W bonusie otrzymasz napisaną przeze mnie książkę, a dodatkowo będę dzielił się z Tobą praktycznymi wskazówkami, które gwarantuję Ci, że Ci pomogą. I to by było wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Ci się podobał. Do usłyszenia za tydzień punktualnie w sobotę o dziesiątej. Do usłyszenia, cześć!